Witam Państwa serdecznie. Dzień dobry. Bernarda Pruś-Dobras, pielęgniarka z 25-letnim stażem. Również piastuję zaszczytną funkcję koordynatora studiów podyplomowych Zarządzanie w ochronie zdrowia i chciałabym Państwa bardzo gorąco zaprosić tutaj do naszej placówki, do uczestniczenia, do zapisania się i kontynuowania swojej wiedzy i kształcenia podyplomowego właśnie w ramach tego kierunku studiów. Ten kierunek studiów dedykowany jest wszystkim osobom, które chciałyby bądź już podjęły się tej roli funkcji zarządzającej w placówkach ochrony zdrowia. Sytuacja pandemii czy stanu pandemii wymusiła też na kadrze zarządzającej wprowadzenia wielu zmian, czy to egzekwowania przepisów prawnych, czy też wprowadzeniu wielu narzędzi w zakresie pozyskiwania, czy też utrzymania personelu w tej bardzo trudnej sytuacji na rynku pracy, braku i niedostatku kadry medycznej. Uczelnia Akademia Humanistyczno-Ekonomiczna i kierunek Zarządzanie w ochronie zdrowia, wychodząc naprzeciw tym wszystkim sytuacjom, które są związane z pracą placówki medycznej na co dzień, z trudnymi warunkami, z bardzo często zmieniającymi się przepisami prawnymi, z wymogami, standardami i procedurami w zakresie chociażby jakości, wymuszają również na kadrze zarządczej danej placówki konieczność pozyskiwania, ale też uzupełniania swojej wiedzy. Zapraszamy do kształcenia podyplomowego w naszej placówce. Naszym atutem jest kadra dydaktyczna, która jest, to są praktycy. To są ludzie, którzy pracują z wielką pasją i z wielkim zaangażowaniem. To są osoby niezwykle kreatywne, które bardzo chętnie włączyły się do tego programu dydaktycznego i chcą i też przede wszystkim umieją przekazać te najnowsze trendy, informacje, czy też najnowsze narzędzia po to, żeby nam pracowało się lepiej, a zarządzający personel czy zarządzany personel był zadowolony, zmotywowany i usatysfakcjonowany.